Dziś mam dla Was prawdziwego kolosa. Cześć moi drodzy, no powiem Wam, że to jest właśnie ta Lara, na której ja się wychowywałem. Ta oryginalna Lara z tych pierwszych tytułów na pierwszego Playaka, na P S X-a. E, ten tytuł tutaj to jest seria komiksowa, która ukazywała się na przełomie lat dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące trzy i zbiera właśnie takie klasyczne komiksowe przygody Lary Croft, gdzie widzimy taki wizerunek Lary, z którą fani, zwłaszcza ci fani klasycznych odsłon, tę postać właśnie kojarzą. Tym, co tej kolekcji od razu pozwala przykuć nasz wzrok, są na pewno jej gabaryty. W nazwie mamy Colossal Edition i wierzcie mi, że ta edycja jest naprawdę kolosalna. Tutaj macie takie proste porównanie z omnibusem Batman and Robin Adventures. No i zobaczcie tutaj, jaką mamy różnicę. Tutaj jest naprawdę spora przepaść. I te Colossal Edition, e, znacznie bliżej stoi, powiedziałbym, do takich edycji Absolute od, e, D C Comics. Wydanie to jest, jak widzicie, znacznie wyższe oraz szersze od takiego standardowego omnibusa, co na pewno też pozwoli, e, powiedzmy, tej stronie artystycznej, tej kresce bardziej błysnąć. Tak prezentuje się okładka przednia. E, I co ciekawe, nie dostajemy tutaj obwoluty, tutaj grafika nadrukowana jest bezpośrednio na hardcover. Na okładce przedniej wykorzystano grafikę autorstwa Andy'ego Parka. Jest to właśnie grafika pochodząca, e, z okładki jednego z zebranych tutaj zeszytów. Z tyłu z kolei mamy grafikę pochodzącą bezpośrednio z kart komiksów, e, z jednej z pierwszych historii oraz krótki opis zawartości, a na dole mamy chociażby informację o cenie okładkowej, która wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć dolców. Na pewno interesuje Was, jakie historie zostały zebrane w tej kolekcji. A znajdziemy tutaj klasyczne przygody Lary Croft, które ukazywały się nakładem wydawnictwa Top Cow, które ówcześnie posiadało licencję do Tomb Raidera. Są to historie, które pierwotnie ukazywały się w formie zeszytowej, e, na przełomie lat dziewięćdziesiątych oraz początków obecnego wieku. I zebrane są tutaj, e, zeszyty regularnej serii od jeden do dwudziestu czterech oraz dwadzieścia sześć trzydzieści cztery. Tutaj numer dwudziesty piąty, z tego co kojarzę, stanowił bodajże crossover z, e, serią Witchblade, dlatego ze względów licencyjnych ta jedna historia się tutaj nie znalazła. Natomiast mamy tutaj tak naprawdę pierwsze, pierwsze trzydzieści kilka numerów jej regularnej serii.
Warto się na chwilę zatrzymać przy twórcach. Tutaj głównym scenarzystą serii był początkowo Dan Jurgens, a za rysunki odpowiadał Andy Park, który miał tutaj właściwie początki swojej kariery. Tutaj właśnie zaczynał od, od Lary Croft, można powiedzieć, że to był jego taki wielki przełom. Pierwszy raz czytelnicy mogli właśnie na szerszą skalę podziwiać jego dzieła. Z kolei co do Dana Jurgensa, no to tego pana na pewno nie trzeba nikomu prze- przedstawiać. Tutaj jest to scenarzysta bardzo znany i uznany, a, który tworzył komiksy zarówno przed Tomb Raiderem, jak i na, tak naprawdę do dzisiaj tworzy, do dzisiaj jest bardzo aktywnym twórcą. Ja osobiście kojarzę jego osobę przede wszystkim z różnymi, powiedzmy, iteracjami, różnymi wersjami Supermana. Tutaj pisał postać Kal-Ela chociażby w znanej historii Śmierć Supermana z lat dziewięćdziesiątych, jak również powrócił do tej postaci przy okazji inicjatywy Rebirth, przy okazji Odrodzenia, gdzie przez dwa pierwsze lata tworzył, pisał serię Action Comics, której całkiem niedawno dostaliśmy bardzo eleganckie omnibusowe wydanie od D C Comics. Zobaczymy, co czeka na nas w środku. Otwieramy nasz komiks. Witają nas takie czarne strony. Dalej mamy właściwą stronę tytułową. I tutaj, co od razu bardzo pozytywnie przykuło moją uwagę, to powiem Wam, że jest jakość papieru. Mamy papier kredowy o naprawdę wysokiej gramaturze, strony są naprawdę grube, więc podejrzewam, że uda się uniknąć tutaj jakichś prześwitów. Idziemy dalej, mamy znowu taką e, jakby kartę tytułową, taką stronę tytułową rozciągniętą właśnie na dwie kartki. E, tutaj naprawdę efektowny splash page, można powiedzieć. A jeszcze dalej mamy spis treści, który tutaj został ładnie uporządkowany, zmieszczony na jednej stronie. E, cała kolekcja ma prawie dziewięćset stron, e, gdzie jak widzimy, e, poza samymi historiami możemy się również spodziewać jakichś ciekawych bonusów na końcu. Przejdziemy sobie teraz do samej treści. Okładka pierwszego zeszytu to na pewno warto nadmienić, to również grafika, którą wykorzystano w wydaniach Archive, które również ukazały się nakładem wydawnictwa Scream Comics u nas w Polsce. Jest to właśnie okładka pierwszego tomu archiwów. A pierwsza historia, która otwiera nam tę kolekcję, nazywa się Maska Meduzy. W historii tej Lara tropić będzie oczywiście tytułowy artefakt, Maskę Meduzy, a na swojej drodze spotka wiele znajomych postaci. Na pewno historia ta będzie się rozwijać dość ciekawie. Tutaj będzie kilka ciekawych twistów po drodze, e, przyjaciele zmienią strony, tutaj dojdzie do jakiejś zdrady, tam dojdzie do jakiegoś właśnie nieoczekiwanego cliffhangera. A naprawdę ta pierwsza historia trzyma wysoki poziom właśnie jeśli chodzi o emocje, jeśli chodzi o nagłe zwroty akcji.
Pierwszym takim stałym, regularnym artystą serii był Andy Park. Muszę powiedzieć, że gościu naprawdę miał taką rękę, takie wyczucie, jeśli chodzi o proporcje Lary. Ogólnie świetnie radził sobie z postaciami ludzkimi, z postaciami kobiecymi. Ale za co muszę go również mocno pochwalić, to naprawdę szczegółowe tła. Tutaj tła takie właśnie egzotyczne jak dżungla, Egipt, tego typu lokacje. Gość naprawdę rysował piękne tła, miał naprawdę wyczucie spore, potrafił bawić się odpowiednio cieniem, światłem. A tutaj naprawdę wiele paneli jest takich, że naprawdę zatrzymujemy się i podziwiamy chwilę, bo naprawdę jest co podziwiać i tutaj nie mam na myśli tylko samej postaci głównej bohaterki. Te podwodne segmenty przygody właśnie w pierwszej historii Maska Meduzy bardzo mocno kojarzą mi się z drugą odsłoną gry. Właśnie tam mieliśmy taki etap całkowicie pod wodą, podwodną misję, gdzie pamiętam, że uciekaliśmy przed rekinem. No to było dość wymagające i nawet momentami frustrujące. Te podwodne y, sekcje przygody, podwodne scenki przedstawiają się naprawdę bezbłędnie, zwłaszcza pod kątem kolorystyki. Tutaj naprawdę trzeba pochwalić tego, kto nakładał kolory, a był nim J D Smith. Kolorki na przestrzeni właściwie całej serii naprawdę dają radę. Tutaj zarówno potrafią być takie żywe i energiczne, jak i bardziej sto-, stonowane. A tutaj właśnie wszystko zależy od klimatu. Tutaj świetnie właśnie kolory dopasowano do charakteru danej lokacji. Bardzo przemyślanym ruchem było dodanie pełnoprawnych okładek pomiędzy poszczególnymi zeszytami. Dzięki temu mamy taki z-, jasny znak podziału, wiemy, kiedy kończy się jedna historia, a zaczyna następna. A po drugiej stronie mamy też od razu informację, e, kim są twórcy danego zeszytu. E, zwłaszcza w tym pierwszym arku, w tej pierwszej historii taką kluczową rolę odgrywa lokaj Lary Croft, jej taki bliski powiernik, przyjaciel. Tutaj nie będę wam zdradzał, w jakim kierunku pójdzie ta historia. Jednak od razu mogę wam powiedzieć, że to nie jest ten sam, e, taki sympatyczny grubasek znany z drugiej odsłony gry. Pamiętacie tego gościa na pewno, który latał za nami po całej rezydencji, chodził za nami wszędzie, a my go chamsko zamykaliśmy w lodówce, no przynajmniej ja tak robiłem. Muszę powiedzieć, że to była taka moja ulubiona część właśnie tego tutoriala z drugiej, z drugiej części gry, gdzie właśnie mogłem, e, za-, zaprowadzić go najpierw gdzieś tam do kuchni, do takiej spiżarni, wielkiej takiej lodówki, a potem można było go tam zamknąć. No i staruch wreszcie przestał nas stalkować. Ważną rolę w tym pierwszym story arku odgrywa postać Chase'a Carvera. Chase występuje tutaj w dość takiej ciekawej roli, ponieważ z jednej strony jest rywalem dla naszej bohaterki, również jest poszukiwaczem skarbów, takim troszkę najemnikiem, A z drugiej strony tych dwoje łączy też taka szczególna więź. Tutaj widać, że mieli dość taką skomplikowaną historię, a to, co się stanie z Chase'em właśnie w trakcie rozwoju tej historii, będzie miało zresztą również dalsze, dalsze takie konsekwencje dla Lary. Można powiedzieć, że z Chase'em związany będzie taki właśnie mocny, kulminacyjny, emocjonalny moment dla naszej bohaterki. To, co na pewno przypadło mi do gustu, to fakt, jak fajnie autorzy bawią się tym uniwersum Lary Croft, jak potrafią wnieść często taką lekkość, taki humor do tych historii. Klimat nie jest taki właśnie mroczny, ponury cały czas, tylko często właśnie mamy takie e, fajne przerywniki, takie udane gagi sytuacyjne, żarciki. Pozwala to naprawdę w kluczowych momentach fajnie rozładować napięcie. Jeśli chodzi o charakteryzację postaci Lary Croft w tych komiksach, to mamy tutaj taki powrót do korzeni. To jest na pewno ta klasyczna Lara, którą kojarzycie z pierwszych gier. Aczkolwiek autorzy starają się tutaj momentami też nadać tej postaci więcej głębi psychologicznej. Starają się pogłębić jej motywację. Nasza Lara zawędruje również do dżungli i tutaj nawet znajdzie taką zapomnianą przez czas dolinę, w której wciąż żyją dinozaury. No i spotkamy tutaj nawet takiego sympatycznego T-Rexa. Jest to scenka wręcz na żywca wyjęta z pierwszej odsłony gry i na pewno taki bardzo przyjemny throwback, taki bardzo przyjemny e, smaczek dla fanów e, przygód klasycznej Lary Croft. O ile za rysunki w pierwszej połowie tej kolekcji odpowiada głównie Andy Park, tak w drugiej części mamy nieco więcej przytasowań, tutaj pojawia się więcej gościnnych rysowników. Tutaj na przykład mamy Francisa Manapula, dalej pojawia się chociażby Randy Green. No i niestety muszę stwierdzić, że ta druga połowa kolekcji pod kątem wizualnym przedstawia się nieco gorzej według mnie. Tutaj zwłaszcza prace Randiego Greena nie przypadły mi jakoś specjalnie do gustu. Postacie stają się takie bardziej przerysowane, bardziej kreskówkowe, wyrazy twarzy, gestykulacja stają się takie bardziej, można powiedzieć, nienaturalne. No i muszę powiedzieć, że właśnie pod tym kątem niestety ta kolekcja nieco traci punktów, no bo jednak mamy poziom wizualny, który jest mocno nierówny w tej drugiej części. Owszem, tam potem również wraca Andy Park, ale jednak w tej drugiej połowie przeważają prace innych autorów, które jakościowo no niestety nieco odbiegają od poziomu, który ustanowił pan Park. Zobaczcie, nawet mamy tutaj fajny powrót do klimatów, które nierozerwalnie kojarzą mi się z Tomb Raiderem. Mamy właśnie przygodę rozgrywającą się w Egipcie. Jest poszukiwanie starożytnych artefaktów w piramidach, grobowcach, mamy mumie, mamy sfinksy. No są to po prostu rzeczy, które nierozerwalnie kojarzą mi się zwłaszcza pierwszą, z pierwszą i czwartą odsłoną gry.
Same historie to jednak nie wszystko, bo pod sam koniec dostajemy również potężną sekcję z bonusami. Mamy tutaj ponad sześćdziesiąt stron różnego rodzaju dodatków, jednak lwią część tego segmentu zajmują różnego rodzaju okładki, covery alternatywne. Tutaj naprawdę zebrało się wielu bardzo uznanych twórców. Mamy chociażby ulala, e, taką okładkę w stroju kąpielowym autorstwa Tony'ego S. Daniela. Niektóre okładki są właśnie tak inspirowane bardziej grą, niektóre są takie bardziej e, wzięte prosto z kart komiksów. A potem mamy też taką bonusową historyjkę, czy też całkiem sporo stron poświęconych właśnie takim surowym ołówkom, taką, takim szkicom e, z procesu twórczego. I tak oto dobrnęliśmy do końca tej prezentacji. Perypetie Lary Croft w tym właśnie wydaniu Colossal musiały się spotkać z naprawdę ciepłym przyjęciem wśród fanów. No bo zobaczcie, całkiem niedawno dostaliśmy tom pierwszy, to jest ten, który właśnie Wam prezentuję. Ten ukazał się w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, poprzedniego roku i ciągle jest dostępny w wielu miejscach, chociażby w sklepie komiksowym Direct Market Comics, który zresztą Wam polecam. A całkiem niedawno, bo w grudniu dostaliśmy drugi tomik tej kolekcji i już zapowiedziane jest trzecie wydanie, które ukaże się w tym roku. Nie wiem jak wy, ale sam właśnie zamierzam skompletować sobie cały set, cały zestaw tych właśnie wydań Colossal, które na półce na pewno prezentować się będą nieziemsko dobrze. Jeśli ta prezentacja przypadła Wam do gustu, no to jak zawsze proszę Was, dajcie mi lajka, dajcie suba, e, oglądajcie częściej mój kanał, zaglądajcie częściej, zawsze jesteście tutaj mile widziani, a po prostu takie wsparcie pozwala mi tworzyć więcej fajnych materiałów. Dzięki za dzisiaj, dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!